Myślę, że nie ma jednej takiej dobrej odpowiedzi, która pasowałaby do wszystkich. Jakbym miał generalizować, to powiedziałbym, że bardzo ważne jest, żeby słuchać siebie i rozumieć siebie i swoje potrzeby i też swoje możliwości. Pewnie ważny jest też kierunek, z którego ta osoba przychodzi, że tak powiem, na to stanowisko trenerskie, tak? A czy to rzeczywiście jest wyjście z korporacji, gdzie mieliśmy już okazję w korporacji zbierać pewne doświadczenia biznesowe, mieliśmy już okazję uczyć się od innych i mamy trochę takiego bardziej, powiedziałbym, marketingowo-biznesowego spojrzenia na siebie również, na to, jaki jest nasz potencjał, jeżeli chodzi o na przykład po przejściu już na drugą stronę barykady, czyli zostanie trenerem, w jaki sposób my możemy dbać również o nasz wizerunek, w jaki sposób możemy się promować, w jaki sposób możemy poszerzać czy docierać do tych osób, które potencjalnie powinny być naszymi usługami zainteresowane. Z drugiej strony, no jeżeli mamy piłkarza, który powiedzmy całą swoją dotychczasową karierę w zasadzie poświęcał na to, żeby doskonalić się w tym fachu, no to też warto, jeżeli mu w ogóle do głowy przychodzi to, że za chwilę ta kariera być może się będzie kończyła, jest czas na jakiś kolejny etap, no to żeby się dobrze zastanowić nad tym, jak się za to zabrać, bo będzie mu na pewno tych takich umiejętności marketingowo-biznesowych brakowało, bo nie miał szansy tego dotknąć. Zazwyczaj był obudowany osobami, które mu w tym pomagały, tak, na przykład miał menedżera, czy wsparcie w drużynie, i, że tak powiem, to przejście na drugą stronę może być dla niego trudniejsze. On może znać warsztat, on może wiedzieć, na czym polega praca trenera na takim styku trener z zawodnikami, tak? Ale niekoniecznie musi wiedzieć, jak wygląda ta otoczka biznesowa od drugiej strony. Ja myślę, że i jedne, i drugie doświadczenia są ważne i to, co powiedziałem o tym słuchaniu siebie, to jest pioruńsko ważne, dlatego że wydaje mi się, że najgorsza rzecz, jaka może być, to jest utknąć w jakimś miejscu, w którym my się znajdujemy, w takim poczuciu stopniowo narastającej frustracji. Czyli powiedzmy nie wiemy tak naprawdę, jak ten kolejny etap rozpocząć, kiedy jest dobry moment na to, żeby dokonać tego przejścia na drugą stronę barykady, tak? I tkwimy w tej sytuacji, w której jesteśmy, jednocześnie coraz bardziej będąc sfrustrowani <laughs> tym, że nic się nie zmienia, nie? Ja mam taką, jakbym miał zasugerować pewne rozwiązanie, to to jest takie rozwiązanie, które mi się doskonale sprawdzało przy kilku zmianach ścieżki zawodowej, która się w mojej historii dokonała. To jest takie postawienie sobie pytania, czy ta praca, którą dzisiaj wykonuję, czy ja ją chcę wykonywać za 5 lat? Jeżeli nie ma takiej definitywnej odpowiedzi, że tak, to znaczy, że coś jest nie halo. Później można sobie skrócić ten termin i zapytać, no dobra, okej, skoro nie za 5 lat, to czy pytanie, czy jeszcze za 2 lata bym chciał robić to samo, co robię teraz? Czy w ogóle widzę w tym miejscu, w którym jestem, jakieś miejsce też do własnego rozwoju? I znowu, jeżeli odpowiedź jest nie, to tak naprawdę to jest ostatni dzwonek, żeby podjąć jakąś decyzję o jakiejś zmianie. Oczywiście od takiej decyzji typu, no kurczę, muszę się ruszyć z tego miejsca do tego, żeby ten krok wykonać, no to jest <laughs> też jakiś proces, tak, bo mentalnie chociażby musimy się do tego przygotować.
Finansowo też pewnie się musimy do tego przygotować, bo to jednak jest skok na głęboką wodę za każdym razem. No, ale, że tak powiem, historycznie mi się to doskonale sprawdzało, tak? Czyli jak miałem takie przeczucie graniczące z pewnością, że no nie chcę być tu, gdzie jestem, to nie musiałem znać tego kolejnego etapu, po prostu zaczynałem go szukać i podejmowałem ryzyko też. No, to trzeba otwarcie powiedzieć, nie zawsze jest tak, że jak się na tą drugą stronę barykady przejdzie, to odniesiemy sukces. Być może trzeba będzie się cofnąć dwa kroki, żeby znowu móc pójść kilka kolejnych kroków do przodu, nie?